Namaste moi mili, witajcie dzisiaj na porannej jodze zamiast kawy. Dzisiaj otwieramy biodra, wykonujemy deski boczne. Mamy trzy mocniejsze sekwencje. Zróbcie tylko te warianty, które Wam odpowiadają. Pierwsza sekwencja będzie najbardziej łagodna i możecie pozostać w tych wariantach. Ok, zróbcie sobie troszeczkę miejsca na dzisiejszą praktykę. Siadamy w wygodnym siadzie. Łączymy opuszki kciuków i palców wskazujących. Rozluźniamy ramiona, przybliżając łokcie do talii. Utrzymując proste plecy, przełącz się na oddech nosem. Z każdym wdechem wciągaj pępek, aktywując mula bandę. Na wydechach oddalaj barki od uszu, utrzymując proste plecy. Pozostawaj przez chwilę w ciszy umysłu, dostosowując swoje zmysły do spokojnego poranka, wycofując uwagę do wewnątrz, koncentrując się na chwili obecnej. Zostaw wszystkie plany na dzisiejszy dzień za sobą. Oczyść umysł. Uspokój duszę, emocje, myśli. Całą swoją uważnością, koncentracją przysłuchuj się oddechom płynącym przez całe ciało. Możesz oddychać oddechem ujjayi szumiącym w gardle. Z każdym wdechem wciągaj pępek, rośnij czubkiem głowy w górę. Na wydechach oddalaj barki od uszu, pozostając z prostymi plecami. Wydłużaj każdy wdech i wydech. Dotleniaj oddechem cały organizm.
Powolutku z wdechem przeciągnij się. Z wydechem skręt w prawą stronę delikatny, Twój własny zakres ruchu. Wdech, wróć do centrum. Wydech, skręt w lewą stronę, delikatny, Twój własny zakres ruchu. Wdech, wciągnij brzuch centrum. Uwaga, spleć dłonie. I z wydechem zaczynamy krążenia w nadgarstkach w jednym kierunku. Rozgrzej dłonie porządnie, aż poczujesz w nich ciepło, plastyczne, elastyczne ruchy w nadgarstkach. Z każdym wdechem wciągaj brzuch, aktywna mula banda. Z kolejnym wdechem przeciągnij się. Z wydechem dłonie przed serce przeplatamy palce dłoni, ostatni mały palec przesuwamy o jeden palec w górę i teraz odwracamy kierunek krążeń w nadgarstkach na przeciwny. Ciepło w naszych dłoniach, plastyczność, elastyczność, przyjemne rozgrzewanie. Z każdym wdechem wciągaj brzuch. I z kolejnym wdechem przeciągnij się. Na wydechu przenieś sobie dłonie za plecy, otwórz klatkę piersiową, trzy oddechy z rozciąganiem klatki. Wdech raz, rotuj barki na zewnątrz, oddalaj je od uszu. Wdech dwa. Wdech trzy, wciągnij pępek. Z wydechem przejdź do klęku podpartego. Z wdechem pozycja krowy. Z wydechem kot. Wdech krowa. Wydech kot.
Wdech, krowa. Wydech, kot. Wdech, krowa. Wydech, kot. Wdech, krowa. Z wydechem przez kota przejdź do psa z głową w dół. Mocno odepchnij się dłońmi od maty. I na wdechu otwieramy prawe biodro. Z wydechem przyciągamy prawe kolano pod mostek do deski. Wdech, prawe biodro dwa. Wydech, kolano przód. Wdech, prawe biodro trzy. Wydech, kolano przód. Wdech, prawe biodro cztery. Uwaga, wydech, prawa stopa na matę, kolano nad kostką, lewe kolano na macie, wyrównaj biodra. Z wdechem Anjaneyasana pierwsza, napinamy lewy pośladek. I wydech, odłóż dłonie na matę. I wdech, wciągnij brzuch dwa, napnij lewy pośladek. Wydech, dłonie na matę. Wdech, wciągnij brzuch trzy. Wydech, dłonie na matę. Wdech, wciągnij brzuch cztery. I wydech, dłonie na matę. Uwaga, wdech, otwórz prawe biodro. Wydech, pies z głową w dół. Wdech, deska, podwij kość ogonową. I wydech, czaturanga pierwsza. Wdech, wciągnij brzuch, kobra. Wydech, pies z głową w dół, zmieniamy stronę. Wdech, otwórz lewe biodro. Wydech, przyciągnij lewe kolano pod mostek do deski. I wdech, otwórz lewe biodro dwa. Wydech, lewe kolano przód. Wdech, otwórz lewe biodro trzy. I wydech, lewe kolano przód. Wdech, otwórz lewe biodro cztery. I wydech, lewa stopa przód. Kolano nad kostką, prawe kolano na macie, wyrównaj biodra. Wdech, wciągnij brzuch, Anjaneyasana pierwsza raz, napinaj prawy pośladek. I wydech, dłonie na matę. I wdech, wciągnij brzuch dwa, napinaj prawy pośladek. Wydech, dłonie na matę. Wdech, wciągaj brzuch trzy. Wydech, dłonie na matę. Wdech, wciągnij brzuch cztery, pięknie. I wydech, dłonie na matę. Wdech, otwieramy lewe biodro.
Wydech, lewa stopa do psa z głową w dół. Wdech, wciągnij brzuch, deska. Wydech, chaturanga, wariant pierwszy albo drugi pełny. I wdech, kobra albo pies z głową w górę. Z wydechem pies z głową w dół, stopy szerzej niż biodra. Wdech, trzy kroczki dłoni do stóp. I wydech, schodzimy sobie do malasany na moment. Jeśli odrywasz piętę od maty, zostaw opuszki palców dłoni na macie. A jeśli masz całe stopy na macie, złącz na chwileczkę dłonie przed sercem. Wdech raz. Wdech dwa. Mocne stopy na macie. Wdech trzy, wciągnij brzuch. Z wydechem trzy kroczki dłoni do psa z głową w dół. Wdech deska, podwiń kość ogonową. Z wydechem chaturanga. Wdech kobra, pies z głową w górę. I wydech pies z głową w dół. Zaczynamy naszą mocną sekwencję otwierającą biodra. Wdech, otwórz prawe biodro. I z wydechem przestaw prawą stopę do Anjaneyasany pierwszej, lewe kolano na macie. Wdech, wciągnij brzuch, Anjaneyasana pierwsza, napinamy lewy pośladek. I wydech, dłonie idą do maty, prawa stopa do psa z głową w dół. I wdech, otwórz prawe biodro. Z wydechem przenieś prawe podudzie i kolano pod lewy nadgarstek, oprzyj wewnętrzną krawędź lewej stopy na macie. I wdech, lewe ramię w górę, Vasisthasana pierwsza. Wydech, mocno odpychaj się prawą dłonią od maty. Wdech, wciągaj brzuch dwa. Doklejaj prawą łopatkę do pleców. Wdech, wciągnij brzuch trzy. I wydech, lewa dłoń pod lewy bark. Wdech, otwórz prawe biodro. Z wydechem przestaw prawą stopę za prawą długą krawędź maty do jaszczurki. Wdech, wciągaj brzuch raz, podwijaj kość ogonową. Napinaj lewy pośladek w pozycji. Wdech dwa. Mocno odpychaj się dłońmi od maty w górę. Wdech, wciągnij brzuch trzy. I wydech, kładziemy lewe podudzie na macie, przenosimy prawą nogę w linii z ciałem. Wdech, Vasisthasana pierwszy raz, otwieramy się prawym ramieniem do sufitu. Z wydechem mocno odpychaj się lewą dłonią od maty w górę. I wdech, wciągaj brzuch dwa. Oddalaj barki od uszu.
Wdech, wciągnij brzuch, trzy. I wydech, prawa stopa bardziej do przodu, nurkujemy prawym ramieniem pod lewym, raz. I wdech, prawe ramię w górę. I wydech, prawe pod lewym, dwa. Wdech, prawe ramię w górę. I wydech, prawe pod lewym, trzy. Wdech, prawe ramię w górę. Z wydechem dłonie pod barki, prawa stopa do jaszczurki. Wdech, deska. Wydech, chaturanga. Wdech, kobra, pies góra. I wydech, pies z głową w dół, druga strona. Wdech, otwórz lewe biodro. I wydech, przestaw lewą stopę do przodu do Anjaneyasany pierwszej. I wdech, wciągnij brzuch, Anjaneyasana pierwsza, napnij prawy pośladek. Z wydechem dłonie na matę, lewa stopa do psa z głową w dół. I wdech, otwórz lewe biodro. Z wydechem lewe podudzie, kolano pod prawy nadgarstek, podparcie na wewnętrznej krawędzi prawej stopy. I wdech, Vasisthasana pierwsza, raz, prawe ramię do sufitu. Z wydechem mocno odpychaj się od lewej dłoni. Wdech, wciągaj brzuch, dwa. I wydech, trzymaj równowagę w pozycji. Wdech, wciągnij brzuch, trzy. Z wydechem prawa dłoń pod prawy bark. Wdech, otwórz lewe biodro. I wydech, przestaw lewą stopę do jaszczurki za lewą długą krawędź maty. Wdech raz, wciągaj brzuch, podwijaj kość ogonową. Napinaj prawy pośladek w pozycji. Wdech dwa. Mocno odpychaj się dłońmi od maty w górę. Wdech, wciągnij brzuch, trzy. I wydech, kładziemy prawe podudzie na macie, przenosimy lewą nogę w linii z ciałem. Wdech, Vasisthasana pierwsza, raz, otwórz się lewym ramieniem do sufitu. Na wydechu mocno odpychaj się prawą dłonią od maty. Wdech, wciągaj brzuch, dwa. Utrzymuj równowagę w pozycji. Wdech, wciągaj brzuch, trzy. I z wydechem przenieś sobie lewą stopę bardziej do przodu. Nurkujemy lewym ramieniem pod prawym, raz. I wdech, lewe ramię w górę. I wydech, lewe ramię pod prawym, dwa. Wdech, lewe ramię w górę. I wydech, lewe ramię pod prawym, trzy. I wdech, lewe ramię w górę. Z wydechem dłonie pod barki, lewa stopa wraca do jaszczurki. Wdech, deska. Wydech, chaturanga.
Wdech pies z głową w górę. I wydech pies z głową w dół. Rozwijamy sekwencję, upraszczamy ją nieco. Większe skupienie na wazistasanie, na otwieraniu bioder. Wdech, otwórz prawe biodro. I teraz na wydechu idziemy od razu prawą stopą za prawą krawędź maty do jaszczurki. I wdech raz, wciągaj brzuch, napinaj lewy pośladek. Podwijaj mocno kość ogonową w pozycji. Wdech, wciągaj brzuch, dwa. Mocno odpychaj się dłońmi od maty w górę. Wdech, wciągnij brzuch, trzy. Z wydechem dociśnij lewą dłoń mocniej do maty. I wdech raz, prawe ramię w górę, skręt w prawo w jaszczurce. Wydech, mocno odpychaj się od lewej dłoni. Wdech, wciągaj brzuch, dwa. Napinaj lewy pośladek w pozycji. I wdech, wciągnij brzuch, trzy. Z wydechem lewe podudzie na matę, prawa noga w linii z ciałem, możesz ją unieść. I wdech, Vasisthasana pierwsza raz, prawe ramię do sufitu. I wydech. Zostajemy. Wdech, wciągaj brzuch, dwa. Mocno odpychaj się lewą dłonią od maty. Wdech, wciągnij brzuch, trzy. Uwaga! Z wydechem prawa stopa nieco bardziej do przodu, podparcie na wewnętrznej krawędzi. Możesz wyprostować lewą nogę, podeprzeć sobie lewą stopę na zewnętrznej krawędzi. Zrób wdech, Vasisthasana druga. I wydech raz, nurkujemy prawym ramieniem pod lewym. I wdech, prawe ramię w górę, dwa. I wydech, prawe pod lewym, mocno odpychaj się od lewej dłoni. I wdech, prawe ramię w górę, trzy. I wydech, prawe pod lewym. Wdech, prawe ramię w górę. Z wydechem dłonie na matę, prawa stopa wraca do jaszczurki. Wdech, deska, podwiń kość ogonową. Z wydechem chaturanga. Wdech, pies z głową w górę. I wydech, pies z głową w dół, druga strona, moi drodzy. Wdech, otwórz lewe biodro. I wdech, lewa stopa do jaszczurki za lewą długą krawędź maty. Wdech, wciągnij brzuch raz, podwijaj kość ogonową. Napinaj prawy pośladek w pozycji.
Wdech, wciągaj brzuch dwa. Mocno odpychaj się dłońmi od maty w górę. Wdech, wciągnij brzuch trzy. Z wydechem mocniej dociśnij prawą dłoń do maty. I wdech raz, lewe ramię w górę, skręt w jaszczurce w lewo. Z wydechem napnij prawy pośladek. Wdech, wciągaj brzuch dwa. Mocno odpychaj się prawą dłonią od maty. I wdech, wciągnij brzuch trzy. Z wydechem prawe podudzie na matę. Przenosimy sobie lewą nogę w linii z ciałem. Możesz ją unieść. I wdech Vasisthasana pierwsza raz. Mocno odpychaj się od prawej dłoni. I wydech. Trzymaj równowagę w pozycji. Wdech, wciągaj brzuch dwa. Oddalaj barki od uszu. Wdech, wciągnij brzuch trzy. I wydech. Odkładamy sobie lewą nogę nieco bardziej z przodu na macie, podparcie na wewnętrznej krawędzi lewej stopy. Możesz unieść prawe kolano w górę, wyprostować prawą nogę, podparcie na zewnętrznej krawędzi prawej stopy. Z wdechem Vasisthasana druga. I wydech raz, lewe ramię pod prawym skręt. I wdech, lewe ramię w górę dwa. I wydech, lewe pod prawym, mocno odpychaj się od prawej dłoni. I wdech, lewe ramię w górę trzy. I wydech, lewe pod prawym, pięknie. Wdech, lewe ramię w górę. I wydech, dłonie na matę, lewa stopa wraca nam do jaszczurki. Z wdechem deska. Z wydechem chaturanga. Wdech kobra lub pies, z głową w górę wciągaj brzuch. I wydech pies. Z głową w dół. Przed nami ekstremalnie mocna ostatnia sekwencja. Możecie sobie wykonać warianty z poprzednich dwóch sekwencji albo próbować ze mną. Wdech, otwórz prawe biodro. I wydech, prawa stopa do jaszczurki. Pięknie. Wdech, wciągaj brzuch raz, napinaj lewy pośladek. Wydech, odpychaj się dłońmi od maty. Wdech, wciągaj brzuch dwa. Wydech, otwieramy pięknie biodra. Wdech, wciągnij brzuch trzy. Wydech, mocniej dociśnij lewą dłoń do maty. I wdech, prawe ramię w górę, raz skręt w jaszczurce. I wydech, przenosimy prawe ramię równolegle do maty. Wdech, prawe ramię w górę dwa.
I wydech, prawe ramię równolegle, odpychaj się od lewej dłoni. Wdech, prawe ramię w górę, trzy. I wydech, podparcie na zewnętrznej krawędzi lewej stopy, prawa noga w górze. Z wdechem Vasisthasana druga raz. I wydech, mocno odpychaj się lewą dłonią od maty. Wdech, wciągaj brzuch, dwa. I wydech, pełna koncentracja. Wdech, wciągnij brzuch, trzy. I wydech, prawa stopa przed lewą albo prawa stopa wewnętrzną krawędzią na lewej. Wdech w pozycji. I wydech, próbujemy robić skręt, prawe ramię pod lewym, stopa na stopie, łagodny zakres ruchu. I wdech, dwa. I wydech, skręt w Twoim zakresie. Jeśli masz stopę na stopie, jest trudniej. Wdech, wciągnij brzuch, trzy, super. I wydech, prawe ramię pod lewym, mocna lewa dłoń na macie. Pięknie. I wdech, wciągnij brzuch, prawe ramię w górę. Z wydechem dłonie pod barki, prawa stopa do jaszczurki. Uff. I wdech, deska. Wydech, chaturanga. Wdech, pies z głową w górę. I wydech, pies z głową w dół, druga strona, moi drodzy. Wdech, otwórz lewe biodro. Wydech, lewa stopa do jaszczurki. Wdech, wciągnij brzuch raz, napinaj prawy pośladek. Mocno odpychaj się dłońmi od maty w górę. Wdech, wciągaj brzuch dwa. Napinaj prawy pośladek cały czas w pozycji. I wdech, wciągnij brzuch trzy. Z wydechem mocniej dociskaj prawą dłoń do maty. Wdech, lewe ramię w górę, raz, skręt w jaszczurce. I wydech, lewe ramię równolegle do maty. Wdech, wciągaj brzuch dwa, lewe ramię w górze. I wydech, lewe ramię równolegle, odpychaj się prawą dłonią od maty. I wdech, lewe ramię w górę trzy. I wydech, podparcie na zewnętrznej krawędzi prawej stopy. Lewa idzie sobie w górę w wazistasanie drugiej. I wdech raz, mocno odpychaj się prawą dłonią od maty. Pełna koncentracja w pozycji. Wdech, wciągaj brzuch dwa. Odpychaj się od prawej dłoni.
Wdech, wciągnij brzuch, trzy. I wydech, odstawiamy lewą stopę przed prawą albo lewą stopę wewnętrzną krawędzią nad prawą. Weź wdech w pozycji raz, wciągnij brzuch. I wydech, skręt, lewe ramię pod prawym, stopa na stopie będzie trudniej. I wdech, lewe ramię w górę, dwa. I wydech, lewe ramię pod prawym, mocno odpychaj się od prawej dłoni. I wdech, lewe ramię w górę, trzy. I wydech, lewe pod prawym, trzymaj równowagę. Wdech, lewe ramię w górę, wciągnij brzuch. I wydech, dłonie pod barki, lewa stopa do jaszczurki. Pięknie. Wdech, deska. Wydech, chaturanga. Wdech, pies z głową w górę. I wydech, pies z głową w dół. Kończymy nasz hardcore. Wdech, przejdź do środka maty. I na wydechu połóż się na macie. Setu Bandhasana, stopy na szerokość bioder, oddal barki od uszu. I wdech raz, miednica w górę. Wydech, zostajemy z ramionami na macie. Albo z kolejnym wdechem możesz sobie złączyć łapki pod kością krzyżową. Na wydechu zrotować barki bardziej na zewnątrz. Wdech trzy. Poczuj, jak oddech płynie przyjemnie przez całe ciało. Wdech cztery. Ciężar ciała masz na tyłach ramion i na nogach, odciążasz głowę, szyję. I wdech pięć. Z wydechem rozłącz dłonie, kręg po kręgu zejdź spokojnie na matę. I na wdechu przyciągnij kolana do pach. Z wydechem możesz zostać tu, albo jeśli możesz robić pozycję odwrócone viparita karani, nogi w górze, możesz podłożyć sobie pod kość krzyżową kocyk, wałek bądź dłonie. Rozluźniaj nogi. Pięć oddechów w prostej inwersji. Oddech w Twoim własnym tempie. Poczuj, jak każdy wydech spuszcza z nóg w dół i z ciała do maty całe napięcie Twoich mięśni. Rozluźniasz ciało. Z wdechem napełniasz ciało energią wędrującą aż po czubki palców stóp. A na wydechu spuszczasz to, co zbędne i napięcia ze stóp, z nóg, z ciała w dół do maty. Zostajemy jeszcze na moment, wizualizując ruch energii w ciele. Z wydechami spuszczając to, co zbędne, spuszczając całe napięcie, wszystkie stresy, zostawiając je głęboko zakorzenione w podłożu, uwalniając ciało od napięć, od tego, co ciężkie.
Czując, jak po naszej praktyce pozostajemy z lekkim, wypoczętym i naenergetyzowanym ciałem, z umysłem gotowym do wyzwań naszego dzisiejszego dnia. I bardzo powolutku jeszcze jeden wdech w pozycji. Na wydechu. Powolutku uginamy kolana, wyjmujemy dłonie spod kości krzyżowej. Przyciągnijcie sobie jeszcze na chwileczkę kolana do pach, luźne nogi. I powolutku postawcie stopy na macie. Jeśli macie bolstery, ręczniki, wyciągnijcie je teraz na boki. Przeciągnijcie się, prostując nogi i ramiona w dwóch przeciwnych kierunkach. Z wydechem spuszczajcie resztki napięć. To, czego chcecie się pozbyć, zwłaszcza jeśli mamy jakieś trudne zadania na dziś, spuszczajmy negatywne emocje związane z tymi zadaniami i pomyślmy sobie, że wszystko nam się uda. Z lekkim ciałem, prężnym umysłem, skoncentrowanym i skoordynowanym. Podołamy wszystkiemu i przejdziemy przez nasz dzień lekko, gładko, spokojnie, zadowoleni, wypoczęci. Powolutku przejdźcie sobie do śawasany, rozluźniając całe ciało na matach. Przełączcie się na wydłużony wdech, wydech nosem. Może być oddech ujjayi szumiący w gardle. Zostajemy w odpoczynku jeszcze na moment. Powolutku wyciszając umysł, wsłuchując się w ciało, czując przyjemne zrelaksowanie mięśni. Z pozytywnym umysłem i sercem zaczynamy nasz nowy dzień. Dziękuję Wam bardzo za wspólną praktykę. Zapraszam na następne jogi poranne. Namaste.